Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii szybkich poradników. Dziś pokażę wam, jak wybudować szybką, automatyczną farmę krów, która prezentuje się w ten oto sposób. Zacznijmy od materiałów, które będą nam potrzebne. Jest to tak: bloki budulcowe, lejki, dwa, skrzynia, trzy tabliczki, wiadro wody, wiadro lawy, płotki, neterowe płotki, szkło i jajko krów. Czy tam krowy. Dwa lejki prowadzimy najpierw do skrzynki. To wszystko robimy obudowę tego. Następnie, gdy mamy już obudowę, stawiamy tutaj tabliczkę, tutaj kolejną tabliczkę, tutaj szkło, tutaj wylewamy lawę, następnie to zabudowujemy. I teraz mamy miejsce, w którym nasze krowy będą dorastały i umierały. Teraz budujemy miejsce, w którym krowy będą do którego krowy będą spadały. Potrzebujemy do tego kwadratu 3 na 3. W tym rogu stawiamy tabliczkę. W tym rogu wlewamy wodę. Dwa bloki, trzy bloki w górę właściwie. Następnie, gdy już to zrobimy, będziemy potrzebowali tych naszych płotków, które ustawimy w następujący sposób. Tutaj ciemnodębowy, tutaj neterowy, tutaj ciemnodębowy, tutaj neterowy, tutaj ciemnodębowy, tutaj neterowy, ciemnodębowy, neterowy i tutaj ciemnodębowy. Ułożenie jest takie dlatego, bo gdyby były to płotki podobne, to wtedy one by się łączyły. Dzięki temu, gdy one się nie łączą, małe krowy mogą spadać tam na dół. No i duże się na tym blokują. Dlatego tu wprowadzamy krowy. Tak, gdy wtedy się jakby rozmnożą, to tutaj spadają i gdy urosną, to umierają. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii. Do zobaczenia, cześć.